Rozmawiać na temat luster naszej tożsamości, czyli ja realne, ja idealne i ja powinnościowe. I zacznę tutaj od fragmentu największego na świecie, najcudowniejszego psychiatry Carla Gustawa Junga. Człowiek staje się sobą dopiero wtedy, gdy spojrzy w lustro własnych masek i odważy się je zdjąć. Każdy z nas nosi w sobie trzy lustra tożsamości. Ja realne, czyli to, kim naprawdę jesteśmy tu i teraz, nasze emocje, zachowania, cechy, zarówno te piękne, jak i te bolesne. To fundament. Ja idealne, obraz tego, kim chcielibyśmy być, wizja nas samych w świecie marzeń, sukcesów i spełnienia. I ja powinnościowe, oczekiwania społeczne, rodzinne, kulturowe. To głos. Powinnaś być taka, powinnaś robić to. Często bardziej cudze niż nasze. Każdy z nas żyje w napięciu między tymi trzema ja. Gdy są one zharmonizowane, czujemy wtedy spokój i sens. Gdy się rozchodzą, rodzi się cierpienie, poczucie pustki, a czasem nawet depresja. Co mówi psychologia o naszych ja? Carl Rogers pisał, że największe cierpienie człowieka bierze się z rozdźwięku między ja realnym a ja idealnym. Kiedy nie jesteśmy w stanie sprostać własnym marzeniom, rodzi się frustracja i brak akceptacji dla siebie. Karen Horney zauważyła, że ja powinnościowe często narzuca nam nieustanne wymagania. Musisz być silna, musisz zasługiwać na miłość, a to rodzi neurotyczne poczucie winy i wstydu. Carl Gustav Jung mówił o integracji cienia, że dopiero wtedy, gdy spojrzymy na to, co odrzucamy, możemy stać się całością. Moja historia. Przez lata ukrywałam przemocowy związek. Bałam się odkryć prawdę, nawet przed sobą. Wstydziłam się. Na Facebooku były zdjęcia z wakacji, rodzinne uśmiechy, piękne chwile. A w domu przemoc i cierpienie. Moje ja realne było pełne bólu. Wiedziałam, że z dnia na dzień jest coraz gorzej, że każda moja próba wybaczenia przesuwała granice dalej, że moje milczenie dawało jeszcze więcej przestrzeni przemocy. Ja idealne To była nadzieja, ten złudny obraz cudownej rodziny. Iluzja, że on się zmieni. Kilka pięknych chwil po awanturach, które miały przykryć ciemną stronę życia. Rollercoaster emocji, od piekła do nieba. Moje ja powinnościowe zaczęło krzyczeć. To głos: musisz wytrwać dla dzieci, dla rodziny, bo co ludzie powiedzą. To on trzymał mnie w tej relacji dłużej niż powinnam. To on sprawiał, że brałam na siebie ciężar, który nie należał do mnie. Żyłam w rozdwojeniu, w masce, w iluzji. Aż w końcu spojrzałam w lustro i zapytałam, czy ja jestem szczęśliwa w tym życiu, które kreuję w swojej głowie? To pytanie zmieniło wszystko. Tak mi ciężko było wyjść ze swojej strefy komfortu, mając z jednej strony tak wspaniałe życie, <laughs> z drugiej kompletnie nic, że w końcu wszechświat dał mi takiego kopniaka, że wszystko nagle się poukładało w całkiem inną stronę. Współczesny świat ułatwia nam ukrywanie prawdy. Na Instagramie czy Facebooku często pokazujemy ja idealne, wyretuszowane zdjęcia, uśmiechy, sukcesy. Codzienność jednak to często ja realne, łzy, kłótnie, bezradność, smutek, lęk. Im większa przepaść między tym, co pokazujemy światu, a tym, co czujemy w środku, tym większe cierpienie. Jak integrować te trzy rodzaje ja? Krok pierwszy to jest świadomość, bo od tego wszystko się zaczyna. Zatrzymaj się i nazwij. To jest moje ja realne dziś. Jak wygląda moje ja idealne? Jakie powinnam kierują mną codziennie? Krokiem drugim jest akceptacja. Nie uciekaj od tego, co trudne. Zobacz swoje rany i słabości, bo one też są częścią ciebie. Krok trzeci to integracja. Twórz most między ja realnym a idealnym. Małe kroki, które przybliżą cię do tych marzeń. Bez presji, bez masek. Przefiltruj ja powinnościowe. Odrzuć oczekiwania, które nie są twoje.
Krokiem czwartym jest budowanie autentyczności. Daj sobie prawo do życia w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś, bez udawania. Ćwiczenie. Weź zeszyt i podziel kartkę na trzy kolumny. Ja realne, ja idealne i ja powinnościowe. Wypisz wszystko, co czujesz, że tam należy. Potem zadaj sobie pytania. Co mnie boli najbardziej? Co daje mi siłę? Które z oczekiwań mogę dziś odrzucić? Pamiętaj, że każdy z nas nosi w sobie trzy obrazy siebie. Kiedy je zignorujesz, kiedy pozwolisz im ze sobą współgrać, przestajesz żyć w rozdwojeniu, zaczynasz żyć naprawdę. Bo droga do autentyczności zaczyna się wtedy, gdy przestajesz uciekać przed własnym lustrem. Na koniec chciałabym się z Tobą podzielić słowami Maxa De Pree. Nie możemy stać się tym, kim chcemy być, jeśli ciągle pozostajemy tym, kim jesteśmy. Z miłością, Kasia.